Siemanko, z tej strony Janek. Są takie kostki, które nie robią wokół siebie szumu, nie wiem, nie starają się być modne, a mimo to od czterdziestu lat siedzą w pedalboardach wielu gitarzystów na całym świecie. Dzisiaj pokażę Wam jedną z nich, Boss Super Overdrive S D jeden, tutaj w wersji y, Waza Craft. Kostka ta może być dopałką, może być głównym przesterem i co najważniejsze, zawsze dobrze siedzi w miksie. Sprawdzimy ją przed Tonexem na capturach Marshalla J C M osiemset przy różnych, y, poziomach gainu, czyli dokładnie tak jak większość z nas, y, używa overdrive'ów w realnym takim codziennym graniu. Oryginalny Boss S D jeden pojawił się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku i bardzo szybko stał się jednym z najpopularniejszych overdrive'ów w całej historii. To była taka odpowiedź Bossa na potrzebę prostego, takiego muzycznego przesteru, który nie zabija charakteru wzmacniacza, tylko wiecie, jeszcze bardziej go podkręca. Przez dekady właśnie S D jeden był używany przez gitarzystów rockowych, hard rockowych, a nawet metalowych, często jako dopałka do Marshalla, Peaveya czy Mesa Boogie. Wersja, którą dziś testuję, y, S D jeden W, to część serii Waza Craft, czyli taki ukłon Bossa w stronę klasyki, ale w najwyższej jakości wykonania. Po co powstał S D jeden? Intencja w sumie była prosta: stworzyć overdrive, który podkreśli środek pasma, y, wytnie zbędny dół, wygładzi górkę i sprawi, że gitara idealnie przebije się, y, w miksie. Nie miał to być brutalny distortion, to miał być taki muzyczny overdrive, który współpracuje ze wzmacniaczem, a nie z nim walczy. Dlatego właśnie tak często widzimy go ustawionego z małym gainem, dużym levelem, jako klasyczną dopałkę. Bardzo ważna rzecz. Y, Boss S D jeden W jest oczywiście w stu procentach analogowy. To nie jest żaden modeler, ani żadna, y, cyfrowa emulacja. Mamy tu klasyczny analogowy układ, ale z lepszymi komponentami, z większą dynamiką i z dodatkowym trybem custom. Tutaj jest taki, y, przełącznik.
Y, I tak, S D jeden W jest produkowany w Japonii, y, co w serii waza Craft oznacza najwyższą jakość y, kontroli i wykonania. Za tę wersję płaci się więcej niż za zwykłego S D jeden, ale dostajemy lepsze brzmienie, większą uniwersalność i kostkę, która jest praktycznie niezniszczalna. Jak wiecie, lubię się też doszukiwać ciekawostek, więc ciekawostką numer jeden jest to, że S D jeden używa tak zwanego, nie wiem, może mądrzejsi się tu wypowiedzą, czy to w ogóle jest prawda, asymetrycznego clippingu, takie określenie znalazłem, co daje bardziej takie lampowe, y, naturalne przesterowanie niż na przykład y, w Tube Screamerach. Nie twierdzę oczywiście, że Tube Screamery są y, złe. Ciekawostka numer dwa to właśnie dlatego wielu gitarzystów wybiera S D jeden zamiast T S A do chociażby Marshalla. I ciekawostka numer trzy, właśnie ten tryb custom tutaj przełączalny oferuje więcej gainu, szersze pasmo i troszeczkę bardziej zwartą górę. To sprawia, że S D jeden W może być nie tylko dopałką, ale też pełnoprawnym głównym overdrive. No dobra, ale co to jest ten asymetryczny clipping? Ja nie wiedziałem i tak najprostszym językiem mówiąc, asymetryczny clipping oznacza, że sygnał gitary jest przesterowany jakby nierówno. Jedna strona fali jest ścinana inaczej niż druga. Dzięki temu przester brzmi bardziej naturalnie, mniej plastikowo i bardziej jak taka lekko przesterowana e, lampa. W praktyce mm, oznacza to, że dźwięk nie jest taki idealnie równy i kwadratowy, tylko ma więcej życia. Gitara wtedy fajniej reaguje na dynamikę prawej ręki, akordy są czytelniejsze, a pojedyncze dźwięki nie brzmią tak ostro, można powiedzieć. Symetryczny clipping brzmi bardziej jak efekt, asymetryczny bardziej jak wzmacniacz. Obsługa jest banalna i to jest y, ogromna zaleta. Zobaczcie. Y, level, tone i, y, i drive, tak? Trzy rzeczy oraz ten przełącznik y, standard y, custom. Także nie ma tu miliona opcji, ale każda z nich realnie wpływa, wpływa właśnie na brzmienie. To jest kostka, którą w zasadzie ustawiasz w trzydzieści <laughs> sekund i po prostu grasz. Dlaczego w zasadzie gitarzyści od wielu lat wybierają S D jeden? Bo zawsze siedzi w miksie, świetnie współpracuje z Marshallami, jest dynamiczny i muzyczny, bo może być dopałką albo głównym przesterem, no i po prostu działa bez zbędnego kombinowania. S D jeden W absolutnie nie jest efektem, który ma ciebie zaskoczyć. To efekt, który ma pomóc dobrze brzmieć na próbie, na koncercie i w nagraniu. Ok, moi drodzy, i zaczynamy ogrywanie. Pierwszy wariant to będzie Capture Marshalla J C M, J C M osiemset, wejście low, czyli czysty taki powiedzmy Marshall J C M osiemset. Zobaczcie, jak to brzmi.
Ok? I teraz dołożymy do tego przester, czyli zobaczymy, czy ten overdrive potrafi fajnie przesterować czysty wzmacniacz. Jesteśmy w trybie standard, włączam. Ok, zobaczmy teraz to samo w trybie custom. Dobra, teraz dołożymy drive'u na godzinę trzecią i wracamy do trybu standard. Dobra, to samo w trybie custom. Pięknie, wracamy do standard i dodamy jeszcze level, czyli jeszcze bardziej to podbijemy. Standard. Dobra, i custom. That's it. Dobrze, moi drodzy, i teraz zmieniamy capture, będzie już z wejścia high, preamp na siedem, czyli będzie już taki delikatny brud z samego pieca. Dobra, i dokładamy na godzinę dwunastą tryb standard. To samo w trybie custom. Ok, teraz zmieniamy na standard i dokładamy drive'u tryb standard. Custom. No i dołóżmy level, to już będzie po prostu petarda. Tryb standard. I custom. No różnica jest dosyć mocna, zobaczmy bez. Dobrze rozpędza. Ok, moi drodzy, i ostatni scenariusz to jest osiemset rozkręcona po prostu totalnie na maksa. Zobaczmy, jak to gada.
I teraz y, zobaczmy tutaj, y, przełączmy tylko na standard. Najpierw na maxa level i y, minimum drive. Tak, tylko co ja robię? Zawsze odrobinkę odejmuję tego levelu i w drive'ie szukam tego momentu, kiedy lekko się zaczyna nasycać i zostawiam. Zobaczcie. O, i to osiągnęliśmy, to jest ten moment. Ten level może nawet jeszcze troszeczkę i zobaczmy teraz. Bez, z. Zobaczmy w trybie custom. Pięknie. Także i jako przester z czystego wzmacniacza zrobi Wam super rock'n'rolla i też pięknie dopali już mocno przesterowany wzmacniacz. Sprawdźmy ten sam scenariusz teraz na Gibsonie. Ograjmy to na Gibsonie. Ok, Gibson y, input low, czyli czysty. W trybie standard godzina dwunasta. Tryb custom. Dobra, wracamy na standard i teraz godzina trzecia. Eee, tryb custom jeszcze. Ok, standard, godzina trzecia level i custom. Ok, i tutaj e, input high e, rozkręcony tutaj na sześć, nie dawałem na siedem, bo na siedem już na Gibsonie jest dosyć mocno, także zobaczmy e, bez bossa.
Odpalamy Bossa, tryb standard. Pięknie. Tryb custom. Dobra, tryb standard, drive na trzecią. Tryb custom. Standard i rozkręcamy level. Custom. Pięknie. No to dopalamy. Ok, i dopałeczka yy, będzie teraz z Bossa. Na maksa rozkręcona osiemset i Gibson. Posłuchajmy. Jeszcze dołożymy delay. Pięknie. A jeszcze zapomniałem dopałka w trybie yy, custom. Zobaczmy jeszcze raz na pustym.
Teraz jeszcze piękniej. No to na koniec jeszcze pytanie do Was. S D jeden, S D jeden W czy Tube Screamer? A może używacie obu? Dajcie znać w komentarzach, jako dopałka czy główny przester, z jakim wzmacniaczem. A na koniec posłuchajcie, jak S D jeden W brzmi w miksie jeszcze z Gibsonkiem. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Bye!